Wszystkich miłych gości bardzo serdecznie i gorąco witamy w klimacie świąt Bożego Narodzenia i blasku choinkowych świec. Zapraszamy do refleksji nad tajemnicą narodzin Króla, który jest miłością. Dziś niebo się otwiera. Dziś Bóg człowiekiem się staje. Dziś rodzi się Bóg miłość. Życzymy głębokich duchownych przeżyć. Zapraszamy do wspólnego kolędowania, a za wszelkie usterki serdecznie przepraszamy. Niech się stanie światłość. Niech zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. Niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona.
Uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi.
I wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia.
Jestem twoim ojcem.
Ojcem? A co to znaczy?
To znaczy, że dałem ci życie, że cię wychowuję, troszczę się, czuwam nad tobą.
A jakim jestem?
Jesteś Adamem, moim synem i jesteś wspaniały.
To jest moje dziecko słońce. Ono świeci na niebie i daje ciepło. A w nocy świecą gwiazdy i księżyc.
Słońce, noc, gwiazdy i księżyc. A co tak szumi?
To wiatr. On jest przyjacielem, daje ci wytchnienie.
Ojcze, a co tak pięknie śpiewa?
To ptaki. One radują moje serce. Zobacz, jakie są piękne.
Ojcze, a czy ja też potrafię śpiewać?
Spróbuj.
I tak byli bardzo szczęśliwi. Ojciec ze swym synem i syn ze swym ojcem. To był raj. Wieczna młodość, miłość i szczęście, jakiego nikt nie może sobie wyobrazić. Aż pewnego dnia.
Co się stało, mój synu?
Mam tu, tato, wszystko, co mi potrzeba. Ale nie ma tu innego człowieka. Kocham cię, ojcze. Jestem z tobą szczęśliwy, ale rozumiesz mnie.
Tak, moje dziecko. Nie jest dobrze, byś był sam.
Ale tato, co zrobimy? Co ja mam zrobić?
Najważniejsze to nie martw się. Ja się o to zatroszczę. Zaufaj mi.
I gdy mężczyzna pogrążył się w głębokim śnie, Bóg wziął jedno z jego żeber, a miejsce to zapełnił ciałem. Po czym Pan Bóg z żebra, które wyjął z mężczyzny, ulepił niewiastę.
Ojcze, ojcze, spójrz, kto to?
To jest mój dar dla ciebie. To Ewa. Ona będzie matką wszystkich żyjących.
Ewa, ta dopiero jest kością z mojej kości i ciałem z mego ciała. Co zrobić, żeby jej nie wystraszyć? Jest taka delikatna. Wiem. Ewa.
Co to?
To ja, Adam.
Adam? Ty jesteś Adam?
Nie, to mój prezent dla ciebie, na powitanie.
Gdzie jestem?
W ogrodzie, najpiękniejszym z miejsc.
A jak się tu znalazłam?
Jesteś darem od ojca dla mnie.
Ojca?
Tak, wszystko ci opowiem. Ojciec jest taki dobry. Zanim się tu znalazłem, tak mi opowiadał ojciec. Nic tu nie było. I on każdego dnia coś stwarzał. Słońce, gwiazdy, księżyc, ziemię, niebo, kwiaty, rośliny.
To wszystko stworzył on? Dlaczego?
Nie pytaj dlaczego, ale dla kogo on to stworzył? Dla nas.
I co się potem stało?
Potem z prochu ziemi ulepił mnie, znaczy Adama, i tchnął we mnie życie. No wiesz, bo wcześniej nie byłem żywy.
A skąd ja się wzięłam?
Poczekaj, zaraz ci opowiem. I tak sobie żyłem tu z ojcem, podziwiałem wszystko, co on stwarzał. Ale
I co się stało?
w sercu byłem trochę smutny. Bo wiesz, ojciec jest Bogiem, a ja człowiekiem. I chciałem, żeby przy mnie też był człowiek.
Dlaczego? Po co?
Nie chciałem być sam. Tęskniłem, aby podzielić się z kimś miłością, którą doświadczam od ojca.
I wtedy on stworzył mnie. A jak to się stało?
Nie wiem. Powiedział mi, żebym się nie martwił. A z rana obok mnie byłaś ty.
Obok ciebie byłam ja.
To prawda, co powiedział ci Adam. Stworzyłem cię dla niego. Ale jest też coś, co musisz wiedzieć. Tak jak pragnąłem, by żył Adam, tak też ciebie pragnąłem, Ewo.
Jak to?
Widzisz, gdyż stworzyłem Adama, nie mogłem od razu stworzyć ciebie. On jeszcze nie był gotów. Musiał dorosnąć, dojrzeć, musiał każdego dnia napełniać się moją miłością. Uczyć się, co znaczy kochać, aby teraz przyjąć ciebie. Dzieci moje, wszystko, co tutaj jest, co widzicie, należy do was. Cieszcie się tymi darami i bądźcie pewni, że niczego wam nie braknie. Proszę was tylko o jedno. Tylko o jedno. W tym ogrodzie jest drzewo poznania dobra i zła. Nie wolno wam z niego jeść owoców, ponieważ niechybnie umrzecie. Zapamiętajcie, co wam teraz mówię, by nic złego was nie spotkało.
Ewo, idziesz podziwiać góry?
Nie, Adamie, zostanę.
Dobrze, niedługo wrócę.
Witaj, piękna niewiasto. Gdzie jest twój mąż? Czy to prawda, że Bóg wam powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu?
Owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy. Tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział: nie wolno wam jeść z niego, ani nawet go dotykać, abyście nie pomarli.
O, na pewno nie pomrzecie. Ale wie Bóg, że gdy spożyjecie owoc tego drzewa, otworzą wam się oczy. I tak jak Bóg, będziecie znali dobro i zło. Posłuchaj mego głosu, co chcę powiedzieć ci. To śmieszne jest i głupie. Jak można tak żyć? Ty jesteś niewolnicą, wolności trzeba ci. Zjedz, skosztuj owoc drzewa, to prawdę pojmiesz mig. Co to za dziwactwa? To wolno tego nie? Tyś dziecko wielkiego Boga. Czy musisz pytać się? Jedz, kosztuj owoc drzewa. Nie zastanawiaj niczym się. Patrz, ja jestem wolny i tego dla ciebie chcę. Przecież to nic złego. Stać się jak dobry Bóg, znać dobro i znać zło, by człowiek wybierać mógł. Skosztuj ty i mąż twój, nie zastanawiaj niczym się, bądź wolna, wyzwolona, no życia rodzaj się.
Co ja zrobiłam?
Co ja zrobiłem?
O Boże!
O Boże!
Adamie, Ewo, dzieci, gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Usłyszałem twój głos w ogrodzie i przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się.
Przestraszyłeś się? Jesteś nagi? Ukryłeś się? O co chodzi? Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś owoc drzewa, z którego zakazałem ci jeść?
Ewa, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem.
Dlaczego to uczyniłaś?
Wąż mnie zwiódł i zjadłam.
Ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęta wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. A ty w bólu będziesz rodziła swoje dzieci. Do swego męża będziesz kierowała swe pragnienia, a on będzie panował nad tobą. Ponieważ posłuchałeś swej żony i zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść, przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał od niej pożywienie po wszystkie dni twego życia. W pocie czoła będziesz zdobywał od niej pożywienie, dopóki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz.